Cześć, dzisiaj porozmawiam sobie o Placu Piastów i o okolicach dworca, gdzie są prowadzone remonty. Ja już tutaj pomijam błędy projektowe ciasnych łuków, zakrętów, gdzie pojazdy większe typu jak autobus, ciężarówka nie mają możliwości poprawnie wykonać manewru skrętu, przez co tylne osie ścinają łuki i wypychają krawężniki. A raczej skupimy się na kostce brukowej, która jest układana właśnie koło dworca. Wiele się mówi w mediach społecznościowych, jaka to ona jest krzywa, nierówna, że jest robota spartaczona. I w końcowym efekcie tak właśnie jest, zgadzam się z tym. Tylko na jakim etapie się to dzieje? Bo z własnych obserwacji zauważyłem, że chłopaki naprawdę się starają, przygotowują podłoże, układają tą kostkę równo, nie śpieszą się. No ale efekt końcowy jest taki, że ta kostka jest krzywa. I jak do tego dochodzi? Podejrzewam z tego, co zaobserwowałem, że pojazdy ciężkie jeszcze przed utwardzeniem tej kostki, przed, nazwijmy to w cudzysłowie, fugowaniem, jeżdżą po tej kostce, dowożąc kolejne palety z kostką do ułożenia. No a jak takie pojazdy po nieutwardzonej kostce przyjadą, no to wiadomo, czego można się spodziewać. Jest rozjeżdżona, zapadnięta, nierówna. No a potem jak się utwardzi, tak już zostaje. Chociaż niekoniecznie. Bo jak możemy zaobserwować przy studzienkach kanalizacyjnych, przy włazach do studzienek, to ta kostka już sobie luzem lata. Ale to już jest inna bajka. Widocznie jakiś błąd w sztuce. Pytanie tylko, czy zostanie to naprawione przed oddaniem do użytku, przed zakończeniem prac remontowych, czy to tak zostanie, a będzie to naprawiane na gwarancji i czas utrudnień w ruchu na Placu Piastów i koło dworca się wydłuży. Nie będzie to w tym roku, tylko znacznie, znacznie później. To tyle. Ja dziękuję. Cieszę się, że mogłem się podzielić z Wami moimi spostrzeżeniami. Pozdrawiam Was i cześć.